Świdnik przyjazny środowisku to projekt realizowany przez Gminę Miejską Świdnik. Dotyczy instalacji kolektorów słonecznych na budynkach mieszkalnych oraz budowy oświetlenia hybrydowego przy ulicy Nadleśnej, a więc przed mieszkańcami gminy otwierają się nowe możliwości oszczędzania energii.
Korzyści ekologiczne, ale także i finansowe dla mieszkańców, dlatego że nie będą musieli wydatkować znacznych kosztów na ogrzewanie wody, ciepłej wody użytkowej w okresie słonecznym, letnim.
Aby uczestniczyć w projekcie, trzeba być mieszkańcem Świdnika, posiadać budynek mieszkalny, ale również wpłacić odpowiednią kwotę jeszcze przed rozpoczęciem instalacji.
Wkład finansowy własny jest wymagany od mieszkańców. Ubiegaliśmy się w 2012 roku o dofinansowanie rzędu 85%. Niestety my jesteśmy beneficjentem z listy rezerwowej. Urząd Marszałkowski zaproponował nam dofinansowanie 70% projektu. W związku z tym 30% powinni ponieść mieszkańcy. Natomiast mamy informacje, nie są to jeszcze informacje potwierdzone pisemnie, że być może będziemy mieli to 85% dofinansowania, w związku z tym wkład mieszkańców będzie tylko 15%. Myślę, że dla podstawowego zestawu dwóch paneli i zasobnika 200-litrowego zmieści się w kwocie 2000 zł.
By założyć słoneczny kolektor we własnym domu, trzeba się pospieszyć. Zgłoszenia do projektu przyjmowane będą tylko do 15 kwietnia.